Modlitwa do cudownego Pana Jezusa. Panie Jezu, cudowny Zbawicielu, przychodzę do Ciebie z ufnością i pokorą. Ty znasz moje serce, moje troski i moje pragnienia. W Twoich dłoniach jest moc, miłość i miłosierdzie. Jezu, który uzdrawiasz poranione serca i podnosisz tych, którzy upadają, spójrz na mnie łaskawie i udziel mi swojej pomocy. Umocnij moją wiarę, oświeć mój umysł, napełnij moje serce pokojem, którego świat dać nie może. Cudowny Panie Jezu, prowadź mnie każdego dnia drogą Twojej woli. Chroń moją rodzinę, błogosław moim bliskim, a w chwilach trudnych bądź moją nadzieją i podporą. Oddaję Tobie wszystkie moje sprawy, moje radości i cierpienia. Jezu, ufam Tobie, bądź ze mną teraz i na zawsze. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Napisz w komentarzu swoją intencję, prośbę lub zwróć się do Pana Jezusa słowami: Jezu, ufam Tobie. Niech Bóg ma Was w opiece. Zasubskrybuj kanał Modlimy się codziennie, aby regularnie otrzymywać powiadomienia o pięknych i inspirujących modlitwach każdego dnia.